Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy. Uniwersytet Jagielloński. Egzamin dla kandydatów na fizykę i astronomię. Zestaw A. Zadanie pierwsze. Pokażę dwa sposoby rozwiązania. Najpierw będzie sposób taki trochę B D S M. Naczynie. W tymże naczyniu jest woda, kulka z ołowiu i korek. Chyba taki od wina, no bo jaki inny. One są połączone ze sobą, mogą być przyklejone na superglue, mogą wisieć na nitce. Masę tej nitki, czy też masę kleju pominiemy. Nitka. Jeśli to by się miało unieść do góry, już mniejsza z tym, że nie można się unieść w dół, to łączna siła wyporu musiała być większa niż łączne siły ciężkości działające na te dwa ciała. Prościej będzie przyjrzeć się przypadkowi granicznemu, gdy te siły się równoważą. Wprowadzę jakieś oznaczenia. Gęstość wody to będzie D, D jak density. Wszystko, co się tyczy korka, dostanie indeks jeden, D jeden, M jeden, V jeden. Kulka będzie miała indeks dwa. D jeden jest tutaj, D dwa jest tutaj. To będzie M dwa. Gęstość wody każdy zna. Zapisuję równowagę sił. Siła ciężkości działająca na korek M jeden G. Dodać siła ciężkości działająca na kulkę. Wypadkowa sił parcia działających na korek, czyli tak zwana siła wyporu. To będzie gęstość wody, objętość korka i razy G. Wypadkowa sił parcia działających na kulkę to będzie znowu gęstość wody, objętość kulki razy G. Z G mogę się już pożegnać. Tak pomocniczo zapiszę sobie wzór na gęstość i przekształcę go tak, żeby wyznaczyć dwie pozostałe literki z niego. Gęstość to jest masa przez objętość, więc jakby co, mogę sobie objętość wyrazić przez masę i gęstość. No i jeszcze jakby co, mogę sobie masę wyrazić przez gęstość i objętość. M jeden, masa korka, nie jest dana ani szukana, to się jej pozbędę. Zapiszę D V. M dwa jest dane, więc może zostać w równaniu. V jeden w równaniu jest mile widziane, bo jest szukane, nie? Jaka objętość korka, no. Tu s***łem, to miała być kulka, ona ma indeks dwa. Bez sensu, żeby ten sam wyraz pojawił się dwa razy, skoro opisywałem dwa różne ciała, nie? Od razu widać, że coś było nie halo. Czyli dodać D. Objętość kulki nie jest dana ani szukana, ale mam jej masę i mam jej gęstość, więc zamiast objętości tej kulki mogę wpisać sobie M dwa przez D dwa. Wyrazy z V jeden rzucę na lewo, pozostałe na prawo.
Tutaj wspólnym czynnikiem jest V jeden i wyłączę go przed nawias. Tutaj wspólnym czynnikiem jest M dwa i zrobię mu to samo. Dzielę obustronnie przez D jeden odjąć D, żeby wyznaczyć poszukiwane V jeden. No i właściwie to już. Można to wklepać do kalkulatora tak jak jest, ale można to sobie przekształcać, żeby było, ja wiem, mniej kresek ułamkowych. O, wiadomo, że w kresce ułamkowej mieszka diabeł, więc jeśli da się zrobić jedną kreskę ułamkową zamiast dwóch, no to warto. Choćby trzeba było później więcej razy wpisywać liczby do kalkulatora. Pomnożę licznik i mianownik razy, razy D dwa. Wtedy tutaj zniknie ułamek. To trochę bez sensu, bo będzie więcej wpisywania w kalkulator, no ale wiecie, ze złem trzeba walczyć. Pomnożyłem licznik, teraz mnożę mianownik razy to samo D dwa. A w odpowiedzi napisałbym, że objętość korka musi być większa niż to. Podstawianie i podawanie w wyniku liczby nie wydaje się dobrym pomysłem. To samo inaczej, mniej fizycznie, bardziej matematycznie, dużo szybciej. Płotek. Światowy Dzień Lasów Deszczowych. Świętujcie, korzystajcie, bo takiej puszczy amazońskiej za dwadzieścia lat może już nie być. Wystarczy żreć więcej mięsa i spalać więcej biopaliw. A to jest taka stronka, która sadzi jedno drzewo za jednego dolara. Ja tu parę posadziłem, może się pochwalę. Tutaj ostatnie jest ze stycznia, bo ja później zacząłem sadzić na innym koncie. Dlatego w opisie będą dwa referale. I jak skorzystacie z któregokolwiek z tych linków, no to pierwsze drzewo jest za darmo. A jak się posadzi trzy albo więcej, to macie darmowe losy w konkursach, które robię na Patronite. Także no, polecam. Tutaj posadziłem aż dwieście sześćdziesiąt drzew po to, żeby smoki miały co jeść. Posadziłem je tam, gdzie są smoki, czyli oczywiście na Islandii. Żeby ciało unosiło się we wodzie, nie tonęło i nie wypływało, to jego gęstość, średnia gęstość, musi być taka jak gęstość wody. Czyli muszę tutaj doczepić, dokleić tyle korka, żeby średnia gęstość układu korek ołów to było jeden, jeden gram na centymetr sześcienny, albo tysiąc kilogramów na metr sześcienny, mówiąc bardziej współcześnie. I gęstość układu to naturalnie będzie średnia ważona gęstości poszczególnych układów, bo inaczej. Więc piszę sobie, że gęstość, pierwsza gęstość, jako wagę wpiszę objętość. Druga gęstość i znowu jako wagę wpisuję objętość. No i jak to w średniej ważonej, to się dzieli przez sumę wag.
Chcę wyznaczyć stąd V jeden, to sobie pomnożę na krzyż. D V jeden dodać D V dwa równe, przypisuję to. Wyrazy z V jeden na lewo, V jeden jako wspólny czynnik, w nawiasie będę miał D mniej D jeden. Wyrazy z V dwa na prawo. I w nawiasie jako wspólny czynnik zostanie mi D dwa pomniejszone o D. Podzielę przez to, co stoi przy V jeden. V dwa to jest objętość kulki, mogę ją wyrazić jako M dwa przez D dwa i tak robię. No i voilà, to jest ten sam wzór. O, tu zgubiłem indeks. M dwa naturlich. To jest ten sam wzór. Tylko trzeba licznik mianownik razy minus jeden pomnożyć, żeby przejść od tego po lewej do tego po prawej albo w drugą stronę. A tak poza tym to Jezus Maria, jakiego ja mam dzisiaj zamuła. Mam nadzieję, że to nagranie nie odpadnie w postprodukcji. Jeśli to oglądacie, znaczy, że nie odpadło, że dało się uratować.